Dzisiaj do naszego wrażliwego świata nagrywam jeszcze jedną notatkę i również z lasu, więc będzie drugą notatką z lasu. Notatkę o ważności słów. Przeczytałam dzisiaj też fajne słowa, niestety nie pamiętam autora, że słowa są przynależne czasowi, a cisza wieczności. I uważam to za przepiękne motto, chociaż przecież słowa otaczają nas codziennie. Ja idę teraz przez las i drzewa, które tutaj są w moim ukochanym lesie, komunikują się ze mną bez słów. Kiedy przystanę przy którymś z drzew i odezwę się do niego, niezależnie czy będzie to słowem, czy tylko w myślach wypowiem słowa, to drzewo reaguje. Nagle porusza się na wietrze. Tak naprawdę można by było powiedzieć, że komunikacja to nie tylko słowa i o tym doskonale wiecie, ale słowa słowa są bardzo, bardzo ważne. I teraz po pierwsze słowa, a po drugie to, jaka energia idzie za słowami. Jeżeli rozłożymy każde słowo na czynniki pierwsze, to znaczy na literki, a literki numerologicznie sobie sprawdzimy, okaże się, że dane słowo ma wibrację danej cyfry, danej liczby, czy cyfry. I w konsekwencji, gdybyśmy matematycznie rozpisali na przykład życzenia świąteczne, które otrzymamy, albo list, to zobaczylibyśmy ciąg cyfr. I teraz te cyfry mają swoje odpowiednie wibracje, co oznacza, że na przykład słowo anioł ma w odczuwaniu zupełnie inną energię niż słowo przeciwstawne tyczące się niefajnej energii. Nawet nie chcę tego słowa tutaj wypowiadać. Słowo kocham cię czy miłuję cię jest miękkie w odbiorze. Prawda? Wypowiedzcie sobie słowo kocham cię albo słowo miłuję cię. One nie są tymi samymi słowami. Jedno i drugie ma zupełnie inny odbiór, ale oba są miękkie. Miłuję cię. Po prostu od razu rozpala ogień w sercu. Taki dobry, ciepły, rozgrzewający. I teraz to jest pierwsza rzecz, czyli własność energetyczna danego słowa, jakby zbiorowa jego wibracja, tak można powiedzieć. A druga rzecz to jest to, co my robimy ze słowami, czyli jaka energia płynie z naszych słów Wzmocniona energią naszą. Ja hołduję zasadzie, że zawsze można powiedzieć drugiej osobie, co się myśli i czuje, w taki sposób, żeby jak najbardziej komfortowo została przyjęty i zrozumiany nasz przekaz. Ale jeśli ktoś będzie miał wypaczone filtry, dzięki którym będzie patrzył na świat, czasami może się zdarzyć, że z naszych słów wyciągnie coś, co będzie dla niego trudne, traumatyczne i jakby my tego w ogóle nie mieliśmy na myśli. Dlatego komunikacja jest bardzo ważna i wyjaśnianie jest szalenie i niesamowicie ważne. Jest taka metoda terapeutyczna, portret muzyczny, gdzie do konkretnej osoby grupa dobiera kilka utworów muzycznych określających jego duchowość, jego tam spojrzenie na świat i tak dalej, i tak dalej. Tak jak go grupa widzi, dobiera do tej osoby konkretnej konkretne utwory. Jakby istotą całości jest, żeby człowiek, który poddał się temu procesowi, zobaczył, jak widzi go świat, jednocześnie może on i musi nawet zadawać pytania. I na moich zajęciach, kiedy uczyłam się terapii zajęciowej u pani Sabiny Siwiec i opowiedziała nam o tym portrecie, pokazała nam, ja sama poprosiłam, że chciałabym być poddana takiej metodzie terapeutycznej, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I nie brałam udziału w procesie wybierania piosenek, ale było nas mało, więc byłyśmy tylko we trzy, więc dwie koleżanki wybierały dla mnie piosenki, które określały ich zdaniem mnie. Były to trzy piosenki, już nie pamiętam dokładnie, określające moją duchowość, chyba moją spojrzenie na świat i to, jak mnie widzi świat, coś takiego, coś mniej więcej, takie to były jakby dziedziny. No i wróciłam dopiero w momencie, kiedy prezentowały mi te utwory. No i była informacja, że teraz na przykład twoja duchowość i utwór taki i taki. I co się okazało? Wybrały piosenki Show Must Go On Freddie'ego Mercury'ego. Wybrały piosenkę jakąś taką reggae fajną, że coś tam, że o tym, że nie pamiętam dokładnie, że się nie poddawać, tylko do przodu iść, coś takiego. I wybrały piosenkę na określenie chyba mojej duchowości. To nie jest piosenka, tylko utwór Vivaldiego. Przepraszam, Chopina, Walc wiosenny.
No i co się okazało? Zupełnie o tym nie wiedziały, ale Walc wiosenny jest utworem, który ja mam jako dzwonek w telefonie ustawiony i bardzo lubię ten utwór. Więc totalnie nie będąc w ogóle świadome tego, zupełnie podświadomie gdzieś znalazły taki utwór określający mnie. Ale co ciekawe, sytuacja, gdzie ja bardzo uważnie wsłuchiwałam, ponieważ ja zwracam uwagę na słowa, bardzo uważnie wsłuchiwałam się w słowa obu utworów i pierwszy raz tak naprawdę tak dokładnie słyszałam piosenkę Queen Show Must Go On Freddiego Mercury'ego. I pojawiło mi się pytanie, Show Must Go On, czyli one widzą mnie jako aktorkę, że ja gram, czy że ja tak się chcę wyróżniać? Jak to jest? Dlaczego takie słowa padły? Dlaczego takie zachowanie, dlaczego one określiły mnie tą piosenką? I całe szczęście, że mogłam zadawać pytania, ponieważ ich odpowiedź mnie totalnie zaskoczyła. W ogóle nie chodziło im o to, że ja gdzieś tam gram, że chcę się pokazać, że powiedziały, że show must go on, czyli że przedstawienie musi trwać, że jakby że ja się nie poddaję. I w konsekwencji tego ja się nie poddaję, zatem taki utwór pasował im dla mnie. I dlaczego ja o tym mówię? Ponieważ jeżeli nie miałabym możliwości zapytać i dopytać, mogłabym pozostać z tym zamrożonym w sobie i gdzieś tam w sytuacjach różnych pojawiałyby się takie kwestie we mnie. Czy aby na pewno ja nie gram, czy to, że mam swój styl ubierania się powoduje, że może ja chcę się wyróżniać, może to jest słońce w lwie, że ja chcę gdzieś błyszczeć i tak dalej, i tak dalej. Słońce urodzeniowe, oczywiście o tym mówię. I tak dalej, i tak dalej. No więc jeśli my rozmawiamy z kimś i coś jest niedojaśnione, dokładnie jak to słowo brzmi, niedojaśnione, słowo stworzone na nasze potrzeby dzisiejsze, czyli niewyjaśnione, nieoświetlone, to zostaje w nas i gryzie nas, jak taki robak, który nas toczy od środka i nie daje nam w ogóle możliwości jakby, żeby żyć spokojnie, bo nawet jak go przytłumimy, to on gdzieś tam został i gryzie. I mnóstwo takich sytuacji, tak można powiedzieć, mamy w swoim życiu niewyjaśnionych. Jeśli my zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, żeby wyjaśnić daną kwestię, ale z drugiej strony nie było ku temu chęci, to już nie możemy nic zrobić. Możemy tylko jakby Odpuścić ten temat i tego robaka chwycić za kark i go wyrzucić. Żebyśmy byli spokojni. Inaczej będzie nas ciągle podgryzał. Czasami się zdarza, że są to słowa wypowiedziane przez naszych bliskich 50 lat temu, 40 lat temu. Czasami tych bliskich już nie ma, bo odeszli z tego świata i nie jesteśmy w stanie już nic wyjaśnić, a te słowa wciąż w nas są i kreują nasze widzenie świata, wciąż nas podgryzają i ktokolwiek inny by się nie pojawił w naszym życiu, ktokolwiek nowy, jeśli przypadkowo zostanie w takiej sytuacji postawiony, w której my już przeżyliśmy ją z innym człowiekiem i tam usłyszeliśmy konkretne słowa, to z automatu ten robak będzie odpalał program, że tak, a tak, a tak, a tak i choćby ten inny człowiek był inny i chciał inaczej, to my przez nasze filtry będziemy to widzieć w inny sposób. I dlatego nasza robota, to jest nasza praca, pozbyć się takich rzeczy ze swojego wnętrza. Dokładnie, dokumentnie wyszukiwać je, widzieć je, zwrócić się ku sobie, widzieć je i robić z nimi porządek. I teraz nie porządek kiedyś, jutro, za 5 lat, za 15, tam ileś, tylko najlepiej od razu jak to złapiemy, przyjrzyjmy się temu, pochodźmy z tym i zobaczmy, co my możemy z tym zrobić. Czasami nasze świadome uwolnienie się od słów innych ludzi i sama świadomość, którą ja też musiałam jakby zrozumieć, że to, co o nas mówią inni ludzie, nie jest nami samymi, jest tylko ich obrazem nas. I jeśli oni nie chcą nas zobaczyć, jacy naprawdę jesteśmy, mimo że chcemy się podzielić, to już nie jest to jakby od nas zależne i my nie możemy z tym nic zrobić. Jeśli ktoś, mimo naszej chęci i otwartości, będzie w naszych zachowaniach widział, że chcemy mu zrobić to i tamto, że chcemy go gdzieś zmusić w sytuacji, kiedy my próbujemy się skomunikować uczciwie. Nie mówię tutaj o manipulacjach takich gdzieś tam podstępnych, żeby kogoś zmusić. Aha, to jak tego nie zrobisz, to to, aha, czyli to znaczy się, że ci na mnie nie zależy, ble, ble, ble i tysiące rzeczy. Nie mówię o takich podstępnych manipulacjach, tylko o uczciwym mówieniu. Dla mnie ważne jest to i chciałabym, żeby było na przykład tak. Co ty możesz z tym zrobić, jak możemy to, jak możemy zadziałać, żebyśmy obydwoje byli usatysfakcjonowani.
I uważam, że jeżeli w taki sposób się podchodzi do relacji, zawsze jesteśmy w stanie się porozumieć, nawet mimo emocji, mimo pewnych różnic, które są przecież właściwe każdemu z nas, to takie podejście jest dużo bardziej sensowne niż sytuacja, kiedy będziemy się obrażać i uciekać do swoich własnych jaskini. Bo co się stanie, kiedy dwójka osób w jakiejkolwiek relacji wycofa się do swojej jaskini? Będą siedzieć na progu i albo w głębi i patrzeć, kto pierwszy wyjdzie i rękę wyciągnie? Nie ma komunikacji, nie ma możliwości porozumienia się. Na dłuższą metę brak komunikacji jest trudny. Wszystko, co jakby się nie komunikuje, usycha. Można tak powiedzieć. Mówię o relacjach, tak? Jeżeli nie ma komunikacji, nie ma przepływu informacji, nie ma przepływu energii, jest tama. Dziękujemy. Teraz idę przez las i każde drzewo się ze mną komunikuje. Oczywistym jest, że drzewa się będą komunikowały w różny sposób. I w inny sposób niż ludzie. My komunikujemy się mową ciała, wysyłaną energią i jeszcze czymś. Naszymi intencjami. Bo za słowami idzie nasza intencja. I nawet jeżeli nie jesteśmy świadomi i mówimy komuś, nie chciałem tak powiedzieć, wcale tak nie myślę, to znaczy, że daliśmy się ponieść swoim słowom i energiom i nie mamy nad nimi kontroli i potrafimy ranić inne osoby. Gorzej, jak się uczciwie temu przyjrzymy, w sytuacji, kiedy jesteśmy wyprowadzeni z równowagi, mówimy coś, potem tego żałujemy i przyglądamy się temu z zewnątrz, okazuje się, że w tamtej chwili my chcieliśmy tej osobie dokładnie taką energią przywalić. Nic nie dzieje się samo. Słowa, które się wypowiada, nawet w złości, niosą ze sobą potężną energię. I powiedzenie komuś słowem można kogoś zranić jak nożem. I uważam to za prawdę. Można zranić jak nożem, dosłownie, fizycznie ciało. I kiedy jesteśmy w sytuacji na przykład podległej, bo jesteśmy pracownikiem podległym jakiemuś tam kierownikowi, dyrektorowi, komuś. Są sytuacje, z których my nie jesteśmy w stanie postawić tamy i powiedzieć nie. Po prostu z powodów zawodowych na przykład, czy tam nie jesteśmy w stanie zrobić inaczej, to w takiej sytuacji nasza wolna wola jest zbierana kawałek po kawałku, ale jeśli my nie postawimy gdzieś granicy, to stracimy szacunek sami do siebie. A od straty szacunku samych do siebie jest już tylko malutki kroczek, żeby nie szanować innych.
Więc ta osoba, która dzisiaj pobrała mi krew, postawiła mnie na nogi. Postawiła mnie na nogi w totalnie wspaniały sposób. Pokazała mi, że życie, że ja wybieram tą jasną stronę i ja wybieram płynięcie z życiem. Jeśli nawet potrzeba postawić granice, to stawiam je w formie elastycznych, bezbarwnych jakby granic, które nie będą murami, za którymi ja się schowam. Ale jeśli coś jest dla mnie zbyt ciężkie, zbyt trudne, to wybieram bycie w tym do momentu, do kiedy czuję, że jest to dla mnie właściwe. Nie uciekam, nie chowam, nie robię strusia, nie chowam się, tylko wybieram trwanie, żeby rozpoznać, co ta sytuacja mi pokazuje i próbując w niej się odnaleźć, dobieram takie słowa, żeby zrozumieć, co sytuacja chce mi przekazać, ale nie krzywdzić innych ludzi. Bo tak naprawdę, tak jak powiedziałam, słowa mają taką ważność, jaką my im nadajemy. Jednocześnie, jeśli powiemy coś przykrego i smutnego, możemy zawsze powiedzieć to z odpowiednim szacunkiem do drugiej osoby, z szacunkiem do siebie, komunikować swoje odczucia, a nie pomniejszać i obniżać po prostu czyjeś bycie, czyjeś istnienie. Bo dla mnie w ogóle z całej lekcji słów, którą wciąż przerabiam i wciąż się jej uczę, wciąż ją rozumiem i jakby odkrywam nowe aspekty, to pierwszym z takich lekcji, która była najważniejsza o ważności słów, to była kwestia, że wiem, jak chciałabym, żeby się ze mną komunikowano, dlatego wprowadzam w czyn taką formę komunikacji i tak chcę komunikować się z ludźmi. Kiedy wychodzimy z tego punktu, jesteśmy już na tyle świadomi, żeby nasze słowa nie poniosły nas za daleko.
I niedawno usłyszałam przypowiastkę, a może przeczytałam ją gdzieś? Chyba tak. Nie wiem, czyego z autorstwa, przepraszam, jeśli nie chcę jej przywłaszczać. Zaznaczam, że gdzieś krąży po internecie, gdzieś trafiłam na nią, że dziadek kazał wnuczkowi powbijać gwoździe w ścianki drewnianego domu. Całą ścianę kazał mu powbijać gwoździe. I wnuczek pracował, pracował dużo czasu, powbijał te gwoździe, a potem dziadek powiedział mu, a teraz powyjmuj te gwoździe ze ściany. No i to wnuczek je powyjmował. Co się okazało, że w drewnianych ścianach zostały ślady po gwoździach. A to oznacza, że jeśli wypowiemy jakieś konkretne słowa i one wyfruną już i zostaną usłyszane, energia dotknie tą drugą istotę, może spowodować, że dziury, którą to słowo jakby wykonało w danym człowieku, w jego biopolu, w jego aurze, w jego może konkretnych poszczególnych czakrach, nie da się już zakleić. Jakby nie da się tego cofnąć. Może i zakleić z czasem można, ale wypowiedziane słowa naszych partnerów, naszych najbliższych są jak wolne ptaki. Raz wypuściliście. Nie wrócą na wasze żądanie. Gorzej, mogą zatoczyć jedno koło, piąte, dziesiąte i w sytuacji, której w ogóle byście nie chcieli. One wrócą i usiądą na ramieniu tego, który nimi dostał. Albo jeszcze raz trafią w miejsce, w które już trafiły. W ciele tego człowieka, czy w jego energii. I w konsekwencji wy już dawno tych słów żałowaliście, dawno je przeprosiliście, a one wróciły. Przepraszam nie jest gąbką do mazania. To jest słowo, którego my nadużywamy. I to też była kolejna lekcja, którą zrozumiałam. Przepraszam. Wypowiedziane szczerze. Przepraszam ciebie, przepraszam siebie, przepraszam, nie chcę więcej robić ci takich rzeczy. Nie chciałem takiego czegoś powiedzieć. Nie to miałem na myśli, cokolwiek. Przepraszam nie jest gąbką. Przepraszam, za tym słowem z założenia powinno kryć się takie podejście, że skoro przepraszasz, to zrozumiałeś i więcej tak nie postąpisz. Szczególnie, że przepraszasz, bo widzisz na przykład, że kogoś skrzywdziłeś słowem, na przykład. Takie słowo przepraszam ma wartość tylko wtedy, kiedy ty naprawdę więcej nie chcesz tego powtórzyć i zrobisz wszystko. To jest słowo obietnica. W moim, oczywiście, tylko w moim rozumieniu tego, ciekawa jestem, co wy o tym sądzicie.
Przepraszam to jest słowo, które zapala nam lampę i mówi: już zrozumiałem, więcej nie chcę i postaram się więcej tego nie robić. I to jest istotne, bo słowa przepraszam nadużywamy. Zrobiliśmy coś, a przepraszam, a coś tam, a przepraszam. I ten człowiek, który jest z nami w relacji, raz przepraszam, drugi raz, to często jest wśród nastolatków. Mówią przepraszam, bo tak się od nich wymaga, ale to przepraszam w ogóle nie ma żadnej wartości. I takie 100 razy przepraszanie za to samo powoduje, że już nam się nawet tego słuchać nie chce. A z mojego punktu widzenia przepraszam to jest takie podejście, ale oczywiście jest ono na teraz i dzisiaj dopiero zrozumiane, nie ileś tam lat temu. Teraz to widzę. Ciekawa jestem, co wy o tym sądzicie. Co wy sądzicie o ważności słów, bo o tym, że słowa mogą ranić jak noże, mówi się, ale sama ważność słowa i to, że czasami lepiej czegoś... Chciałam powiedzieć, że czasami lepiej czegoś nie powiedzieć. To też jest dobra teoria, ale już nie na dzisiaj. Natomiast czasami, zanim słowa wyjdą z naszych ust, warto się zastanowić, co my chcemy nimi przekazać. Czy mają nam pomóc skomunikować się z drugim człowiekiem, czy chcemy mu po prostu i nie wiemy o tym przywalić, bo jest nam tak źle. Jeżeli będziemy w kogoś walić słowami nieustannie, wiecie, co się z tego dzieje. Nikt nie chce być bity, kopany i tak dalej. Po prostu słowa też mogą uczynić w taki sposób. Idę przez las i podziwiam swoje ukochane drzewa, więc jak zawsze życzę Wam, żebyście zobaczyli w Waszej codzienności, jak ważne są słowa i żeby świat zrozumiał, jak warto wspierać się tymi dobrymi i neutralizować energię tych negatywnych. Wszystkiego dobrego. Dajcie komentarze, co sądzicie o tym nagraniu. Będę ciekawa. Jestem ciekawa.